Witaj, miłośniku motocyklowej przygody. Dzisiaj zapraszam Cię na czwartą i ostatnią część mojej motocyklowej wyprawy szlakiem czterech rzek.
Nie spodziewałem się, że mogę spotkać coś tak pięknego na Mazowszu. Lubię oglądać takie miejsca. Zobacz, jakie to jest zarośnięte, jak w jakimś buszu.
Przeżyj razem ze mną niezapomnianą motocyklową przygodę pełną pięknych krajobrazów, emocji i wyzwań.
Ale tutaj mam na drodze zwalone drzewo, więc
Czeka nas wiele niespodzianek i ekscytujących wrażeń. Chwytaj więc mocno kierownicę lub rozsiądź się na miejscu pasażera. Ja jestem Raftor. Jedziemy!
zauważyłem, jadąc tędy, tą drogą, zobaczcie, z takich płyt, że jest tutaj sporo takich jakichś zabudowań w tym lesie. Zatrzymałem się przy jednym z nich, żeby chociaż rzucić okiem i zobaczyć, co to jest. Co to są za budowle w środku lasu, na bardzo niskim poziomie. Ciekawa sprawa. Wygląda jak pomieszczenie mieszkalne miałoby tutaj być, ale w środku lasu i tak poniżej właściwie poziomu gruntu to takie dosyć dziwne. No nic, jadę dalej, bo przede mną jeszcze kawałek. Ale tutaj ciasno. W sumie to nie wiem, czy wolałbym jechać tędy, czy normalną asfaltową drogą z widokiem na rzekę. Ale może i tędy rzeczywiście lepiej, trochę takiego endurowania, a rzeka i tak jeszcze będzie. Widzę, że jest oznaczone jako niebieski szlak rowerowy.
No bardzo ładna ścieżka, malownicza, fajnie się jedzie. Jest ciepło. Za 190 metrów w lewo. Pewnie znowu do asfaltu. Więc cóż, opłacało się przejechać fajną ścieżką. Inaczej tych terenów bym nie zobaczył. Być może nigdy.
Jesteś poza trasą.
Ups.
Aktualizowania trasy jest wyłączona. Spójrz na mapę. Trasa wyprawy jest 80 metrów na
No tak, miałem skręcić, nie skręciłem. Skręcę następnym skrętem. Widzę, że ścieżka tak czy inaczej doprowadzi mnie do drogi asfaltowej. I z góreczki. Fajnie. Przypominają mi się dawne czasy.
90 metrów.
O, a tu już po mojej lewej Wkra, czyli jednak nie do asfaltu, tylko do zielonego traktu. Ludzie na kajaczkach, ja na motorku. Mam nadzieję, że będzie jakaś możliwość zatrzymania się na brzegu, tak aby pokazać ten brzeg, jak on wygląda. Jakaś cywilizacja przede mną. O!
Trzymaj się lewej strony.
Mostek na Wkrze.
I am just a poor boy, though my story's seldom told. I squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. All lies in jest, still a man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared. Laying low, seeking out the poorer quarters where the ragged people go, looking for the places only they would know. Asking only workman's wages, I come looking for a job, but I get no offers. Just a come on from the whores on 7th Avenue. I do declare there were times when I was so lonesome, I took some comfort there. Ooh la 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 la.
Tutaj mamy ścieżkę, której mam się trzymać przez 1 kilometr. Tak mi mówi nawigacja, więc ta trasa jest, jakby to powiedzieć, bardziej enduro, mniej ADV. Ale tutaj mam na drodze zwalone drzewo, więc jest dość słabo. Na szczęście po mojej prawej jakieś schodki. Kolejne, zobacz, kolejne zabudowania, których ja odpuścić nie mogę. Lubię taki urbex, tylko się nie przewróć. Lubię taki urbex. Lubię oglądać takie miejsca. Zobacz, jakie to jest zarośnięte, jak w jakimś buszu południowoamerykańskim, amazońskim. Co tutaj było? Nieźle to wygląda. Cały kompleks. Pewnie mój kolega żółty to by wiedział, co to mogło być. Tutaj teren idzie coraz wyżej, a zobacz, że te budynki razem z terenem. Jest tego tutaj naprawdę sporo. Ale ja jadę dalej.
Czyli to była, a właściwie jest, czwarta rzeka na mojej trasie. A tutaj zobaczcie, jak pięknie. Las niczym przeniesiony z Dolnego Śląska, bo tylko tam kojarzę stamtąd takie lasy bukowe. A przecież jestem na Mazowszu. No to miejsce naprawdę warte jest zobaczenia. Także czwarta rzeka Wkra. Pierwszą była Wisła, drugą była Bzura, trzecią była Narew, a czwartą Wkra, którą jeszcze na pewno dzisiaj będę widział.
Gdy przemierzam piękne krainy Mazowsza, wiatr świszczy mi w uszach, a każdy zakręt, każdy kilometr to nowa przygoda, której nie mogę się doczekać. Jadąc wzdłuż brzegów rzeki, czuję, jak natura mnie otacza i wciąga w swoją magiczną aurę. Zielone łąki, majestatyczne drzewa i błękitne niebo tworzą krajobraz, który mam tylko dla siebie. W tych chwilach, gdy jestem sam na drodze, mam czas na refleksję. Myśli krążą wokół piękna świata, który mnie otacza, i jestem wdzięczny za możliwość bycia tu i teraz. Każde wzniesienie, każda dolina to nowe wyzwanie i nagroda zarazem. Podczas tej wyprawy wszystkie zmysły są wyostrzone. Czuję zapach świeżo skoszonej trawy, słyszę śpiew ptaków i szum rzeki. Na koniec dnia, gdy słońce powoli zachodzi, czuję się spełniony i wdzięczny za każdy moment spędzony na trasie.
Skręć na
Cały czas po mojej lewej stronie płynie Wkra i cały czas na tej Wkrze widzę przepływające kajaki, to znaczy ludzi w kajakach. A ja cały czas jadę bardzo przyjemną, leśną drogą. Naprawdę w tamtym jednym miejscu ten las był naprawdę tak malowniczy. Takie lasy, jak mówiłem, widziałem na Dolnym Śląsku, ale nie spodziewałem się, że mogę spotkać coś tak pięknego na Mazowszu. Mazowsze to głównie lasy sosnowe. Zobacz, jakie fantastyczne miejsca do biwakowania.
Trzymaj się lewej strony, podążaj na ścieżka. Następnie trzymaj się.
O, a tutaj boisko, proszę bardzo. Nawet w piłkę można pograć. Jest gdzie namiot rozbić. Można popływać kajaczkiem. Świetne miejsce na rozbicie obozowiska. Bo widzę, że ludzie się kąpią, pływają, grillują, a więc ogień można palić. O, moja droga gdzieś po prawej jest. Zagadałeś mnie i znowu zjechałem z właściwej ścieżki. Ale już jestem z powrotem. No ale jak tu nie zjechać, jak tu nie zjechać i nie popatrzeć.
Następnie trzymaj się lewej strony.
Coś pięknego. O, właśnie napisał do mnie mój kolega żółty.
Trzymaj się lewej strony. Następnie trzymaj się lewej strony. Następnie trzymaj się lewej strony.
Łupa! Ale by mnie obróciło.
A teraz gdzie? Dołem. No dobra. Słońce dzisiaj grzeje, słuchaj. Gdyby nie to, że przed wyjazdem żona popryskała mi kark olejkiem do opalania z filtrem 50, to bałbym się, że po powrocie do domu zostanę redneckiem.
Wzdłuż ulica.
No i co? I źle pojechałem. Oczywiście, że źle. Bo tutaj za chwilę miałem już mieć most. Za chwilę już miałem mieć most, więc muszę zawrócić. Bo most to taka dość, powiedziałbym, ważna sprawa. Ważny element na trasie. O, tak to ujmijmy. I pewnie można byłoby jechać dalej wzdłuż Wkry.
You cannot build your own house, for that you need a license that will cost you money, ridiculous prices. You have the choice to rent or buy, but they make the prices extremely high. So now you need to work 8 hours a day to cover for the bills, which you have to pay. The company's out, your primary needs. If you lose your job, you'll be out on the streets. People talking about freedom. People talking about freedom. People talking about bullshit they know nothing about. People talking about freedom. People talking about freedom. People talking about bullshit.
Chyba już pomału oddalam się od Wkry. Jeśli dobrze kombinuję, to już nie będzie na mojej trasie żadnej rzeki. W tej chwili wjeżdżam w tereny bardziej leśne, bardziej uprawne, łąkowe. I zobaczcie przede mną, jaki piękny żółty łan rzepaku.
Your primary needs. If you lose your job, you'll be out on the streets. People talking about freedom. People talking about freedom.
Talking about bullshit they know nothing about. People talking about freedom. People talking about freedom. People talking about bullshit they know nothing about.
The kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power. The power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite.
Some people put their trust in politicians.
Fajnie się jedzie, cała droga, właściwie cała ta trasa jest bardzo fajna i bardzo malownicza, ma swoje niedociągnięcia. Ja, planując trasę, nie przewidziałem kilku czynników, które miały wpływ na to, że musiałem troszkę zmienić, troszkę zmodyfikować ścieżkę, którą jechałem. Jeśli będę jechał drugi raz tą samą trasą, a raczej na pewno będę nią jeszcze raz chciał pojechać, to już na pewno pójdzie mi to o wiele sprawniej. Być może uda mi się stworzyć nowy plik GPX, jeszcze bardziej dokładny i udoskonalony, ponieważ trasa, jak wspomniałem, ta, którą w tej chwili się poruszam, ma swoje mankamenty. W wielu miejscach trzeba ją traktować jako trasę poglądową tylko i wyłącznie i sobie radzić na własną rękę. No było parę takich momentów na trasie, gdzie po prostu byłem zaskoczony, w jakim miejscu wyjechałem. Tak więc nie, trasa, którą jechałem dzisiaj, trasa w ogóle, cała ta trasa nie jest żadną oficjalną trasą. Ja nie wiem, na ile jest legalna, na ile nie. Także nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za ewentualne wpadki. Jak na każdej trasie należy zachować kulturę, należy zachować maksimum bezpieczeństwa, starać się nie przeszkadzać innym Tak samo jak my chcielibyśmy, aby nam nie przeszkadzano i tak samo jakbyśmy chcieli, aby nas traktowano. Zaręby. Znam to miejsce. Już tutaj kiedyś byłem. Tutaj taki stawik po prawej stronie. O, nawet spławik pływa. I wędka jest. Proszę bardzo. Taka charakterystyczna, drewniana, mazowiecka zabudowa. Chyba na Podlasiu również są podobne domy. Troszkę już ich dzisiaj mijałem. A przede mną kolejny szutrowy odcinek. Zobaczcie, jak szerokie są te szutry. Ja naprawdę, słuchajcie, lubię się tak zatrzymać i ponapawać w oczy tą zielenią. Zwłaszcza tak soczystą, jak w tej chwili zielenią, wiosenną zielenią. Nie jest to częsty widok dla moich oczu. Słońce jest na tyle nisko, że prześwietla źdźbła tych traw. Właściwie to nie są trawy, tylko jakieś młode zboża. Ale słońce prześwietla ich źdźbła. I ta zieleń wydaje się jeszcze bardziej jasna i soczysta. A po drugiej stronie rzepak. Lubię tak sobie poobcować z naturą.
Jeszcze parę godzin dnia zostało, ale promienie, które padają pod takim kątem, naprawdę sprawiają, że ten świat, choć tak zepsuty, wygląda piękniej. Więc cóż mogę powiedzieć tak, aby pomału podsumować tego tripa. Na pewno podobał mi się ten trip, podobał mi się dużo bardziej ten odcinek od odcinka polskiego Tetu, którym jechałem kawałek w stronę Dolnego Śląska. Ja oczywiście nie przesądzam i nie oceniam, ponieważ nie poznałem całego odcinka Tetu, więc nie mogę tak porównywać. Natomiast ten odcinek, po którym jechałem, był naprawdę dużo bardziej monotonny i nudny od tego, co zobaczyłem na trasie mojego tripa wzdłuż czterech rzek. Kolory i zapachy również podkręcają cały efekt. Dojeżdżam do jakiegoś asfaltu. Za chwilę powiem wam, co to za miejscowość. Tak, jest Złotopolice. Ja zbliżam się już bardzo szybko do miejsca, w którym się rozpoczęła moja wycieczka, moja wyprawa. Przejadę jeszcze tutaj przez boisko. Zobaczcie, jaki ciekawy kościół przede mną. Jest to kościół w Smoszewie. Koło tego kościoła na pewno będziecie musieli przejechać, jeśli chcecie zobaczyć Wiślany brzeg w Smoszewie i Smoszewskie Wyspy, które są charakterystycznym punktem tego odcinka Wisły. Tak, tam na dole już widać Wiślany brzeg i tam zakończymy naszą wyprawę.
Jeśli szukasz przygody, która pozwoli ci odkryć piękno natury, poczuć prawdziwą wolność i przeżyć coś niezapomnianego, to nie czekaj. Ta podróż jest właśnie dla ciebie. Wyobraź sobie jazdę wzdłuż malowniczych rzek Mazowsza, gdzie każdy zakręt odsłania nowy, zachwycający widok. Poczuj wiatr na twarzy, usłysz ryk silnika i poczuj, jak adrenalina pulsuje w twoich żyłach. Spakuj niezbędne rzeczy, wsiadaj na swój motocykl i ruszaj w drogę. Przeżyj przygodę, która zostanie z tobą na zawsze. Dołącz do mnie w tej niesamowitej podróży po bezdrożach Mazowsza i poczuj magię, która czeka na każdym kroku. Czeka na ciebie niezapomniana przygoda. Podejmij wyzwanie i ruszaj za mną. RAFTOR w trasie. Podróże ADV.